Dzień dobry, Polsko! Dzień dobry z Bali. No i jesteśmy, jesteśmy już w naszym hotelu. Tutaj mamy rezerwację noclegu na dwie noce. Zobaczymy, co dalej, dopiero żeśmy dotarli. Że tak powiem, ogarnęliśmy pokój. Taki mamy tutaj basen. Z pokoju go widzimy, także może mi się uda w tej roletce to pokazać. Nie ma tłoku. Ceny jakie rewelacyjne za pokój tutaj, ale to wszystko zobaczycie w filmie jutro. Płacimy zaledwie osiemdziesiąt złotych. No a tak wygląda basen, woda cieplutka. Także zachęcamy do oglądania naszych filmów. Zostajemy na Bali albo tutaj w Indonezji przez miesiąc, czy na Bali, czy pojedziemy gdzieś dalej, to się okaże. To się wszystko jeszcze okaże. No a tak wygląda hotel tutaj. Tak wygląda hotel, a my mamy gdzieś o tam. Tam na końcu, dokładnie tam mamy nasz pokój. Także idę zobaczyć, idę wam pokazać, jak wygląda widok z naszego pokoju. A taki mamy właśnie widok z naszego okna balkonowego. Także życzymy miłego dnia, zapraszamy do oglądania filmów. Trzymajcie się, z Panem Bogiem.